Cześć! Dzisiaj przygotowałam dla Ciebie bardzo ciekawą stylizację, która jest połączeniem dwóch stylów, mianowicie stylu boho i stylu rockowego. Ramoneska, botki i kapelusz to styl rockowy, a sukienka jest w stylu boho. Będzie to odpowiednia stylizacja tylko i wyłącznie dla typów kontrastowych, które uwielbiają kontrast. Dlatego, że właśnie tutaj mamy duży kontrast walorowy, czyli kontrast poziomu jasności koloru, bo mamy bardzo jasną sukienkę i czarne dodatki, czyli połączenie jasne i ciemne. Aby dana uroda udźwignęła taką stylizację, musi mieć w sobie również ten kontrast, czyli na przykład jasna skóra i ciemne włosy, jasne oczy i ciemne włosy. Taką na przykład urodę ma czysta zima i czysta zima spokojnie udźwignie taką stylizację, choć mogłaby dodać jeszcze jakiś jeden kolorystyczny akcent. Jeśli nie wiesz, jaki kontrast jest dla Ciebie odpowiedni, jakie kolory powinnaś wybierać, jakie kolory włosów, makijażu, to koniecznie zdecyduj się na analizę kolorystyczną online.